Dzień dobry, witajcie. Mam na imię Ewa i reprezentuję PARS Ruch Społeczny. Z uwagi na fakt, że właśnie rozpoczęliśmy 13. Tydzień Świadomości Czerniaka, chciałabym się z Wami podzielić swoją krótką historią onkologiczną. Otóż kilka lat temu zdiagnozowano u mnie czerniaka. Jak wiadomo, diagnoza onkologiczna zwykle spada jak grom z jasnego nieba, dlatego w ogóle nie byłam przygotowana psychicznie na to, jak sobie z tym tematem poradzić. Na szczęście jestem rzeczywiście osobą dość zadaniową i podeszłam do tematu bardzo zasadniczo i konsekwentnie. Dość szybko udałam się do lekarza, najpierw dermatologa, a potem chirurga onkologa, a sprawy potoczyły się już potem dość szybko. Na szczęście jestem tutaj z Wami. Natomiast wiem i mam pełną świadomość tego, co czuję i jakiej pomocy potrzebuje osoba, która dowiaduje się o tym, że jest chora onkologicznie. Zwykle dopadają nas ogromne lęki. Zwykle nie wiemy, co w tej sytuacji zrobić, jak powiedzieć rodzinie, co powiedzieć rodzinie. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, gdzie szukać pomocy i do kogo się z tym zwrócić. Bo trzeba też pamiętać, że nie tylko my jesteśmy chorzy w momencie diagnozy. Zaczyna chorować z nami cała rodzina. Wiadomo, że jako pacjenci to my powinniśmy być otoczeni szczególną troską, ale to nasi najbliżsi muszą wiedzieć, gdzie i jak zaczerpnąć informacji, żeby nam w przejściu przez tę chorobę, przez ten czas, trudny czas, pomóc przejść. Takim miejscem, gdzie takich informacji znajdziecie bardzo dużo, jest Centrum Kryzysowe PARS. Na stronach tego centrum znajdziecie informacje zarówno te, gdzie i do jakiego lekarza się zwrócić, ale także w jaki sposób od strony psychologicznej pomóc sobie w tej trudnej sytuacji. Z racji tego, że właśnie jesteśmy w tygodniu poświęconym tematyce czerniaka, chciałabym szczególnie zachęcić Was do tego, żeby profilaktyka stała się Waszą codziennością. Oglądajmy swoje ciało, swoją skórę. Oglądajmy skórę naszych najbliższych dzieci, partnerów. To bardzo ważne, bo czerniak jest nowotworem złośliwym, bardzo groźnym, ale wykryty na wczesnym jego etapie jest w pełni wyleczalny. Dlatego zachęcam Was do skorzystania i wejścia na stronę Centrum Kryzysowego PARS, które poświęcone jest właśnie temu, jak przeprowadzić pacjenta onkologicznego przez ten bardzo, bardzo trudny czas. Kochani, zakończę swoją wypowiedź hasłem tego tygodnia. Chroń skórę zawodowo. Pozdrawiam.